Sposób na zadanie, żeby z zadania o matko, jak to rozwiązać, otrzymać w bardzo prosty sposób łatwo wynik. Ok, to zobaczmy, co mamy tutaj za zadanie. 3 do potęgi x plus 2 do potęgi x równa się 35. Lewą stronę przepisujemy, dodać 2 do potęgi x i teraz to jest ten moment na sposób. Rozbijmy to 35 na 27, dodać 8. I teraz zobaczmy, czy uda mi się przedstawić 27 za pomocą liczby 3 do jakiejś potęgi. Przepiszmy 3 do potęgi x, dodać 2 do potęgi x równa się i teraz 3 do której potęgi będzie 27? No do potęgi trzeciej. Widzicie? Mamy te same podstawy. Ok, zmienię tylko teraz kolor, żeby było łatwiej. Zapiszę 2 do potęgi x na pomarańczowo i teraz czy uda mi się ósemkę przedstawić w postaci 2 do jakiejś potęgi? Oczywiście 2 do potęgi trzeciej. Mamy te same podstawy, tu jest dwójka i tutaj jest dwójka, czyli zobaczcie, jakie będzie rozwiązanie, czyli nasz x jest równy 3, zgadza się i oto mamy wynik.